To wszystko, kiedy o tym myślisz, to to powoduje pewien taki, to gromadzi się pewne napięcie w twoich wyższych takich przestrzeniach mentalnych i to napięcie, ono chce się zrealizować. To jest po prostu energia gotowa do tego, żeby się zamanifestowała w twoim życiu. Ale ty musisz być zdolny, musisz być zdolna do tego, żeby utrzymać siebie w tych wysokich rejestrach, żeby właśnie te manifestacje wysokowibracyjne mogły przez ciebie przepływać, bo ty jesteś jedyną osobą, która może jakby no, być tym kanałem, poprzez który ta doskonałość twoja się po prostu ucieleśni. No i tą doskonałością twoją jest po prostu całe twoje życie, jakby wszystkie te funkcje tego życia, to, w jaki sposób one są realizowane, do jakiego stopnia jesteś szczęśliwy, zdrowy, zrealizowany w miłości, w karierze i tak dalej, to wszystko jest to jest jakby ten twój poziom wibracyjny i to wszystko zmierza do tego, żeby osiągnąć właśnie ten najwyższy możliwy pułap.